Siema. Ogólnie w większości nie nagrywałem, a jak nagrywałem, to bez dźwięku. No ale do tego momentu zdjąłem wszystkie plastiki. Wydech. No i neos wygląda tak. Ogólnie tylnie koło jest zdjęte do... No, poleruję po prostu kartery. Wszystko, ten cały makaron jest wywalony. No i póki co tak zostanie, no co mogę powiedzieć. Aktualnie zajmuję się polerką. Jak widać, za bardzo to nie przypomina już skutera. Takim, jaki był. Trochę pracy jest. Zobaczymy, jak wyjdzie najpierw ta polerka, no. Najpierw polerka silnika, później koła będą. Ale na to na razie siana nie ma.
Który cały dzień ci po głowie chodzi. Coś bym porobił, coś bym zjadł. Przy mnie rozkwitasz jak na wiosnę piękny kwiat. Właśnie tak.
Właśnie tak, ona miała na mnie smaka. Przycięła mnie, jak piłem sobie sok z ananasa. Taka faza.
Ogólnie kupiłem sobie nową pompę hamulcową, bo ta poprzednia moja, którą aktualnie mam, ma straszny luz na klamce. Mimo zmiany klamki dalej występuje po prostu, no, ta pompa moja, którą teraz mam zamontowaną, jest w agonalnym stanie. Kupiłem ją w sumie z kompletem zacisk, przewód hamulcowy i klamka, znaczy pompa. Tu w ogóle ma ślady od diaksa, jakby ktoś chciał, czy od jakiegoś dremela, wycinał czujnik stopu. Tą ogólnie udało się kupić w spoko cenie. Ma jeszcze pokrywkę TNT akcesoryjną, czy coś. No taką tuningową, jakby to powiedzieć. I teraz mam dylemat, czy montować oryginalne, czy może pisać do gościa, od którego to kupiłem, po drugą taką pokrywkę, jeśli ją jeszcze ma. I mimo że jest zjechana, to nie są głębokie rysy, to są bardziej takie, tu są ryski, a tu są ślady. Żeby ten biały zdjąć i zrobić w takim srebrnym chromie jakby. Ale ogólnie pompa, klamka cała jest spoko, bo luz jaki tu jest, no nie wiem, czy to widać, wątpię, że to widać, ale jest niewielki. Więc akurat spoko się trafiło. No i nie wiem, jak z tą pokrywką. Ogólnie spoko by to w sumie wyglądało w takim chromie. No ale się zobaczy, czy będzie jeszcze dostępna druga. Tą pokrywką, którą aktualnie mam, plan jest taki, ona ogólnie była mocno zjechana.
Przejechałem ją nitro rozpuszczalnikiem i zostały takie plamki, ale w sumie na tym mi i tak nie zależy, bo ma tutaj uszkodzenia. Więc to i tak słabo wygląda. A że ma tu taki chrom, ściągam cały lakier, farbę, tą białą, oryginalną i będzie cała w chromie pokrywka. Śrubki też kupię nowe, żeby ładnie to wyglądało. Tak wygląda przed. No i będzie porównanie. Na razie tak to wygląda. No jest średnio, są ryski i ogólnie no jest średnio. Ale myślę, że jak się usunie do końca tą farbę, przepoleruje się to dobrze, to będzie dobrze. Po prostu jak to była farba, to się przepoleruje, zejdą jeszcze te resztki farby, no i powinno być dobrze. Tak to wygląda póki co. Po bokach jeszcze są resztki farby. Tu jest rysa głębsza. No i ogólnie jest porysowane, no ale tak jak mówiłem, polerka. Całość usunąłem nitro. No i myślę, że będzie w porządku. No, przepolerować i zobaczy się, co będzie. Aktualnie wszystkie plastiki zdjąłem. Jeszcze koła będę musiał zdjąć i zamontuję te oryginalne z Neosa na czas malowania. No i ogólnie zaraz będę się przymierzać do zmiany pokrywek, to znaczy jednej, bo tutaj da radę odkręcić. Ale tutaj śruba była tak obrobiona już i w każdy możliwy sposób próbowałem nabijać. No nie idzie, a nie chcę dzisiaj hałasować, bo nagrywam to, kiedy są święta. Także zmienię na razie tą jedną i zobaczymy efekt, jaki będzie.
Lately been on that fucking nigga shit. Take a nigga bitch and then I pass her to the click. I say, see me, I don't got no time for no bitch. I just get them for the bros. I'm just worried about.
Porównując do seryjnych, które już trochę były zmęczone, no to jak to spoleruję i w ogóle będzie tak ładnie zrobione, powinno to zniknąć, no to wydaje mi się, że będzie dobrze. I te śrubki też mała rzecz, a dużo zmieni. Robiłem prowizoryczną konstrukcję na taboreciku, bo kobyłek nie mam teraz wolnych. Trzeba zdjąć przednie koło, później tylnie, ale na razie się chcę przednim zająć. Postawiłem na razie tak, wrzucę stare koło i po prostu, żeby stało je na jakichś kołach. Koła już mam. Są brudne, ale to mi nie przeszkadza. Po prostu muszę je zamontować tymczasowo.
No jakby ktoś się chciał kupić, to są w ładnym stanie, opony może i stare, ale bieżnik mają. No, tylko wyczyścić.
Trips, I'm a shot call, little nigga, I'ma stay wild. Hot nigga, I belong in a dog pound. Shot call, little nigga, I'ma stay wild. Hot nigga, I belong in a dog.
Dobra, przednie koło jest. Tak jak mówiłem, brudne, ale to mnie nie obchodzi po prostu. Ważne, że teraz może stać na nim to, co zamontowałem z Aeroxa, które stoi tutaj. Mam już zdemontowane. Oponę zdjąć, tarczę odkręcić, łożyska wybić i do malowania.